Hogwarts Legacy. Gra wyczekiwana na długo przed premierą, która zabierze Was do znanego Wam świata z Harry'ego Pottera. Gra, w której sami będziecie mogli sprawdzić się w roli ucznia Hogwartu i zdecydować, jaką drogą podążycie. Złą czy dobrą. Posiada bardzo pozytywne oceny na Steam, wątki fabularne. Ale co tak właściwie ta gra ma nam do zaoferowania? Bo jednak, mimo wspaniałych opinii, wielu graczy zdecydowało się, by nie ukończyć tej gry. I tutaj mogę na przykład podać przykład Guzia, streamera, który rozpoczął swoją przygodę jako czarodziej, ale szybko ją porzucił. I z tych samych powodów co on, niestety ja też nie wiem, czy kiedykolwiek tę grę ukończę. Fabuła. Jako uczeń jesteśmy wyjątkowi, bo tkwi w nas starożytna magia. I musimy tę magię okiełznać. Prowadzi ona nas do różnych niebezpiecznych sytuacji, ponieważ zagraża ona całemu światu czarodziejów. Mamy oczywiście wpływ na to, w jakim domu się znajdziemy oraz na to, jakie będziemy mieć zakończenie gry, bo dostępne są dwa warianty. Nie chcę Wam też za dużo zdradzać, ale mnie ta gra nie powala. Ekscytacja mi minęła po około dziesięciu godzin grania. Postacie. Spotykamy ich na swojej drodze wiele. Mają one różne problemy i proszą nas o ich rozwiązanie, o pomoc, by z nich wyjść. Jednak ich twarze nie mają emocji. Są one jak roboty, co bardzo mi się nie podoba i nie chcę tu nic odbierać grafice, bo ona jest prześwietna. Jednak gdy rozmawiamy z którymś z kolei robotem, robi się to po prostu monotonne. Zwierzaki. Dla miłośników zwierząt jest to taki smaczek, który Was zadowoli, jak zadowolił i mnie. Możemy łapać zwierzątka, które na wolności są zagrożone przez wrednych kłusowników i umieszczać je w naszym ogrodzie, gdzie czyszczemy, głaszczemy, karmimy oraz rozmnażamy. I tak leci z tego kaska. Brak głębszych relacji i towarzystwa. Niestety na nasze wyprawy najczęściej chodzimy sami, a przed premierą gry odbieram to tak, że narracja była nastawiona na to, że będziemy mogli e, mieć kompanów i miałam nadzieję, że wraz z poznanymi uczniami będziemy mogli wybierać się poza niebezpieczne mury zamku i razem eksplorować te niebezpieczeństwa, które tam na nas czyhają. A, no i najważniejsze. Nie można flirtować z Sebastianem. Ja się pytam, co to ma być. On ciągle wysyła mi liściki i wygląda bosko, a wy mi mówicie, że ja nie mogę z nim być i że to mój ziomek? Chyba jestem we friendzone. A ja tylko chciałam poderwać Sebiksa.
Revelio! Przemierzając świat, natknęłam się na taką rzecz, którą miałam po pewnym czasie dość. Jest to ciągłe rzucanie zaklęcia Revelio co parę kroków, aby znaleźć ukryte skrawki papieru lub inne skarby. W prawdziwym życiu wyglądałoby to mniej więcej jak ten TikTok. Gadanie, gadanie, gadanie. Na początku wspominałam Wam o streamerze Guciu i jego powodach, by nie kończyć gry. Jest w niej absurdalna ilość rozmów i na początku owszem, byłam nimi zafascynowana, wsłuchiwałam się, a na ten moment staram się wychwycić co najważniejsze słówka i pomijać jak najszybciej większość dialogów, no chyba że chodzi o dialogi z sobą, bo na dłuższą metę robić to uciążliwe i mało wnoszące do mojego życia. Transport. Co jest fajne, możemy się poruszać na świecie zarówno używając miotły i nie, nie ma Quidditcha, mimo że jest boisko do Quidditcha. Samego Quidditcha tutaj nie uświadczymy, bo, bo nie. Albo możemy też poruszać się na hipogryfie, którego po prostu gdzieś tam wraz z fabułą zdobywamy. Pogoda. Jak widzicie, nagrywam to, gdy u mnie w grze jest śnieg, bo jest właśnie zima i to jest taki mega fajny szczegół, bo w tej grze są pory roku i zmieniają się one też właśnie wraz z postępem fabuły i dla mnie jest to naprawdę gigantyczny plus. System walki. Szczerze, dawno żaden system walki w innych grach nie sprawiał mi tak olbrzymiej frajdy. Rzucanie zaklęć w przeciwników, łączenie ich na różne sposoby, no cudo. Ale nie martwcie się, jeśli nie lubicie walki i boicie się, że zginiecie, coś wam tam nie pasuje w takich elementach rozgrywki, możecie po prostu użyć zaklęcia, dzięki któremu staniecie się niewidzialni i zza pleców przeciwników po prostu tak o jednym kliknięciem ich eliminować. W skrócie, fajne przeżycie, ale nie na długo. Sama dałabym tej grze ocenę taka pięć na dziesięć, wiem, wiem, kontrowersyjna opinia. Myślę, że ma fajny, niewykorzystany potencjał, no niestety niewykorzystany, ale doceniam stworzenie jej i całkiem niezłą realizację. Jak widać ma swoje plusy i minusy, jak pewnie wszystko. Dla mnie po prostu okazała się być po pewnym czasie nużąca. Dajcie znać, co o niej myślicie, jeśli w nią graliście lub czy macie zamiar ją zakupić. A odpowiadając na pytanie, czy kiedykolwiek ją zakończę, to